Witamy Was wszystkich serdecznie z tej strony SuperMafiaUrsus. Zobaczcie, przyjechał do nas samochód. Właśnie już odjeżdża. Przywiózł jakieś tam zboże dla Michała z Ziarnporu, bo pisze Ziarnpol. Tak więc na tasiemkach tam, tak więc, że coś już Michał jakieś zboże zamówił sobie. Bodzio tam już, że podejdę tu bliżej. Tak. Ziarnpol. Coś przyszło. No już wiosna idzie, nie? Trzeba powoli w pole ruszać będzie i siać. Za chwilę przyjdzie Bodzio, bo jest właśnie tutaj, rozmawia z tym panem sobie tam, z panem kierowcą. Składa dalej pewno drugą część. No i tak jest to wszystko tutaj rozkładane. Jak już się złoży, no to wiadomo, będzie złożone. <laughs> Tak więc dzisiaj troszkę będzie też i pozdrowień, dalszy ciąg. Już mam jedną karteczkę na dzisiaj, na kiedyś następną, bo czekałam i w międzyczasie sobie, bo dzwoniłam do nas, do poradni, do lekarza, do tych pań, co tam zapisują to wszystko. Kurczę, ludzie. 22 byłam w kolejce. Czekałam do czwartej. Czwarta osoba to już miała 2 godziny przeszło. Wiecie, tyle czasu trzeba czekać. Od 22 osób co najmniej. No ale jeszcze później już nie spisywałam tego. Ile ja czekałam? Chyba 2,5 godziny. Z tych 20, jako 22 osoba. No, 2,5 godziny trzeba czekać, żeby coś tam się pani zapytać. Tak więc takie czasy nastały. Tak więc Bodzio już wraca od tego pana. O, zaraz bierzesz już tutaj, tak?
Hello.
Robisz dalej.
Hello, hello.
Hello, hello, Bodzio.
Teraz biorę, składam tutaj tą tarczę od zwolnicy. Tu mam w środku już złożone to. To jest druga teraz, nie? Tam jest podkładka ta ze stopu i tu u góry, nie? I to jest włożone. Teraz tu jest nabita bieżnia zewnętrzna. I teraz trzeba nabić tą bieżnię, nie? I dopiero, bo inaczej się nie włoży łożyska. I dopiero można nabić zwrotnicę. Nie włożyć, tylko nabić.
A słuchaj, a to jest taka bieżnia, czy to jest takie łożysko duże?
To jest łożysko. Druga część jest od tego tam, nie?
No duże. Bo wygląda jak łożysko, no.
Tam jest druga.
Mhm.
Tylko muszę sobie zawsze smaruję, żeby mnie to lżej szło, nie?
Oliwier zawsze to jest. Tu jest już sucho, to dołożę.
Wieje dzisiaj, nie?
No ale słońce jest. Się tu zagrzałem.
No tak, ale mi chodzi o, wiesz, o kamerkę czy coś. Tak jakby na dworzu chciało się nagrywać.
A, to nie szło.
To nie, to tam wiatr wieje. To by szło, tak, ale wiesz, wtedy wiatr, nie? Słychać.
O. Oliwier na bok.
Oczywiście młotek plastikowy.
Nie mam jeszcze prasy. Ale co zrobić? Wszystkiego nie można w życiu mieć. Na razie zatrzymaj, jak ja tu wbiję, to pokażę. Nie?
Bodzie już nabił, tak?
No. Osadzeni są
Tak jak mówi, że nie ma jeszcze prasy, to no bije. Raz z tej strony, raz z tej strony, nie?
przez plastik, nie?
Nabija.
Teraz o-ring.
Co?
Żeby nie zjeżdżał, trochę go rozciągamy, nie?
Troszkę. Ktoś jedzie.
Następny. Nie, śmieci.
Śmieciarka.
Śmieci wysypane gdzieś?
Są śmieci wysypane, śmieciarka zajechała. Znaczy, zobaczcie, duże podwórko to jadą jak... O.
No to jest taka mniejsza teraz.
No.
W zimnie jeździła całkiem mała, na tranzycie czy na czymś, na Fordzie.
Znowu.
Bo myśleli, że tu nie wjadą, a tu była autostrada do nieba, no.
Mhm. No, a tu było odśnieżone ładnie było i mogli wjechać, nie?
No. O, teraz tu się taki o-ring ładuje. Nie?
Dobra, teraz.
Dobrze, że przyjechali, słuchaj, po te śmieci, bo pełno już jest, wiesz?
No, nie byli chyba tydzień. Było przesunięcie, mi się wydaje, tak.
Nie. Słuchaj, no to teraz wiesz co, ja tutaj sobie będę czytać chyba tych naszych wszystkich widzów, raczej wszystkich.
No.
No tych, co mam tutaj sobie zapisane. Stanę sobie tutaj z boku i muszę kartkę poszukać. Moi mili, tak jak mówiłam i obiecałam, że zacznę od AgroTeam Ursus. Że następne pozdrowienia zacznę właśnie od niego. I może niektórym to brzmi jak za duszę zmarłych, <laughs> te nazwiska.
Tu nikt forsy za to nie bierze.
Nie, Bodzio, ale no jak inaczej przeczytać nazwiska i niki?
No jeszcze tu pokaż, bo zapomniałem.
I niki, jak inaczej przeczytać?
Teraz jeszcze tu trzeba nałożyć ten uszczelniacz, zemering, nie?
Bo ja chcę się skupić, dlatego, bo też szłam na bok, nie?
No. I teraz trzeba zemering.
I tak samo nabijesz pomalutku?
Tak, no tylko lżej, nie?
No wiadomo. Pomalutku i będzie. I ja dlatego sobie pójdę, stanę, wiesz, bo
No. A tam wieje też.
tutaj tu wieje, a tam troszkę tak...
Mhm.
No, to ja sobie tutaj stanę. I teraz będę czytała, wyczytywała. Muszę tę kartkę jedną schować, bo to jest na później. Ale jak będziesz tak pukał, Bodzio, to wiesz, to tak będzie nie tak, to wyczytywanie.
Ja już zaraz nie wyjdę.
A więc wyczytujemy. I cieszymy się bardzo, że jesteście z nami, piszecie te komentarze i fajnie jest. AgroTeam Ursus. Tak jak obiecałam, tak jesteś pierwszy. Mariusz Papiernik. Boże, najgorzej mówię, jak się coś pomylę, to będzie dopiero. Tobiasz Trawczyński. Pozdrawiamy.
Ciekawe skąd, czy gdzieś z Bydgoskiego?
Pozdrawiamy. Baluska pozdrawiamy 8020. Hello Kacper. <laughs> Staszka Makuch, Staszek Machut właśnie się śmiał z tego, jak ja czytam te nazwiska, jak ja wyczytuję. No to masz, to jesteś też wyczytany.
No. A żyjesz.
Mawapi 075 6. To może tak, o, Mawapi 0707 56. Nie mogę się skupić, Bodzio, jak ty tam tak ten robisz, wiesz?
No dobra, to przestanę.
Jakub 1997. Jarek Łowca Koparek. Fajny nick masz. Łukasz Wesołowski. No, to jest następny Wesołowski, który właśnie tak powiedział też, że za duszę zmarłych. Ale na razie wszyscy żyjemy, nie? <laughs>
No wiadomo, to już niedługo może być czasem.
O, to już niedługo może być tak, jak Bodzio mówi.
Mariusz Zer z synami Igorem i Kacprem. Pozdrawiamy Was serdecznie. Andrzej Szelmetra albo Szelmetra, coś takiego. Kaskar 912 z Pauliną i Agatą. Kaskara pozdrawiamy. Również pozdrawiamy Patryka Michalak, Mateusza Koko. Teraz jeszcze mam drugą stronę troszkę tutaj zapisaną. Piotra Kruczek, Marcina Bociana, który prosił, żebyśmy pozdrowili również GR Ubiedrze. KZK. Pozdrawiamy również Malutkiego 0311. Wiesława Stańczyka pozdrawiamy również. Cypriana Włodarczyka i jego tatę Bodzia. No i na tym pozdrowieniu, na tym, co przeczytałam, skończymy te pozdrowienia na dzisiaj.
No i wszystkich, których nie wymieniłaś.
No i życzymy Wam wszystkiego dobrego. Również, tak, pozdrawiamy tych, których nie wymieniłam, ale będą następne.
No. I zdrowia.
Następne pozdrowienia będą. Bodzio, co tak patrzysz?
No. No teraz możesz tu stąd zaświecić.
Już, zaraz. Poczekaj, bo ja tutaj jestem, wiesz, weszło w to. Jak już teraz wygląda, tak?
Nie, no i teraz to będzie wtłoczone, nie?
Aha, wtłoczone będzie.
I wtedy będzie skręcone, to pokażę wam dalej, nie?
O, tam wieje.
Teraz to będę wtłaczał, no tam nie idź w ten wiatr, bo liściów mnie tu wieje, kurde.
No.
Dobrze, że nie glebi, bo jest mokro, ale... Nie wiem skąd te liście, chyba z tego lasu tam.
No. No i co tu, Bodzio, teraz masz?
No teraz już przyszłaś, to już mam tamto osadzone. Teraz... Tu są dwa takie kołnierze, nie? Jeden taki, a drugi szeroki, nie?
Mhm.
No. Żeby to się nie pogubić. Jak to założyć, jak to pasuje i tak, i tak. Tak ma być. Tym szerokim do góry. Przynajmniej w tym kole, nie? W tej zwolnicy. Teraz muszę uszczelki posmarować. Tam jedną będę smarował i ten to nagrasz. Jedną.
Jedną, też?
Tak. A drugą jeszcze miałem taką brudniejszą szmatę.
Gdzie?
Jasną, białą taką.
Nie, to żeś
Do łap od silikonu chciałem tu. O.
znalazła się. No to dobrze.
Tu sobie powierzę.
Tu. Żeby starego nie używać. Cycka czasem, korka to się wywala. Dajmy tu uszczelkę. Jak ja robię, to już kto ogląda, to wie, a kto nie ogląda, to niech sobie zaraz zobaczy, jak to wygląda smarowanie. Żeby nie było w środku więcej jak na uszczelce, nie?
Tak delikatnie, nie?
Mhm.
Delikatnie.
Tak, o. Do światła. I teraz robię paluchami. Jak ktoś ma uczulenie, to tego nie zrobi, nie?
To przez rękawiczki przecież są jednorazowe.
Mhm. A i smar ładuję ręcami. Rękoma! I to robię rękoma, dopóki idzie. I rozprowadzam na uszczelce, nie na tym podzespole. Na części danej, bo to jest według mnie bardziej wiarygodne. No, jakby się nagnoiło tamtego pół tuby, no to też by było wiarygodne. Ale po co to marnować?
Mhm.
Tu chodzi o klej tylko, nie? Są różne tam stosujące bez uszczelek, nie? Nie wiem, nie stosowałem. Ale jakby mnie zmusiło, żeby stosować, to bym stosował. No i teraz drugą stronę sobie oględzinki robię. Żeby nie było nigdzie suchej powierzchni, nie? O. Tu już przetarłem szmatencją. Tak sobie położę. O. Jeszcze raz pokazujemy. Zęby w środku, wąski kołnierz. Nie? A szeroki do góry. Przynajmniej w tym przypadku jak jest, nie? Teraz idziemy do nowotworów tu. O. Wejszła.
Wejszło.
No. I już jest. Tam ktoś pisał, żebym powiedział, że przekładnia planetarna. Teraz to jest dopiero przekładnia planetarna. Jak to składałem, to był kosz satelit. Satelitów.
Mhm.
No, a teraz jest przekładnia. Jak będzie skręcona, to będzie działać.
To znowuż trzeba ucelować, tak? Jest?
Tak. Trzeba. No dół już jest ucelowany, nie?
No.
Teraz będziemy celować.
Górę.
No kuś. Kici, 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 kici. A, co? <laughs> A Doni, zobaczcie, gdzieś tam. Doni, gdzie ty tam weszłaś? Zobacz, Bodzio, gdzie Doni weszła na... <laughs>
No.
Nie, to Boni jest. To jest Boni. To jest Boni, a Doni mi się pomyliło, bo podobny trochę. O, nasze kotki sobie biegają.
Tak, nasze kotki, nasze są.
A Bodzio w międzyczasie już tu założył.
Doni, Boni i on.
No. I teraz
Załapuję. Potem pójdę po kluczyk.
załapujesz. A zaraz może nie po przekątnej, czy po kolei?
Nie no, załapuję.
No. A tutaj wam pokażę. Troszeczkę sobie pójdziemy. O, tu już jest. Zobaczcie. Ta cała zrobiona na tym wózku.
Jeszcze nie jest.
A tu, Bodzio, jeszcze ci zapomniałam się ciebie zapytać, no tu masz drugi wózek, no. Ty jesteś, ja nie wiem, ten wózek też żeś zregenerował.
Nie, no był na chodzie.
Jak był? No był, ale...
No, tylko mnie wkurzało, bo no nie miałem innych, to dałem dwie takie, nie?
Mhm.
Pod spód i na wierzch, bo tu są druty pod spodem, nie?
Aha.
Kratownica taka, a jak miałem zwolnicę włożoną, raz mi się zakleszczyła, nie mogłem z tego wyciągnąć. I się gięło, mówię, to wywalę tutaj, tu taką rączkę jaką miałem, to nie doginałem, nie?
No, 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 no. Kawał.
Nie wiem od czego to jest, ale no.
Taka niziutka dla dzieci, ale to nic.
Nie, no chciał ktoś wózek dla dzieci, no to jest.
Kurczę, do kolan, <laughs> do kolan.
No, wnuki będą pchać jak trzeba.
No.
Ktoś mówił, że wnuków się spodziewacie, nie? No to teraz, ale w komentarzach.
Ja nic nie wiem o tym, to ale mówię, ja nic nie wiem o tym.
No to nie musisz wiedzieć wszystkiego.
No wszystkiego nie.
No.
Wszystkiego nie.
Babki nie. No, tak na razie wstępnie.
Teraz lecisz po przekątnej.
Wstępny opór, tak, nie? Prasy mnie brakuje do tego, to bym prasował wszystko. Prasy do hydraulicznej czy coś w tym stylu. Ale wczoraj wieczorem miałem czas, sobie patrzyłem, nie?
No.
Na YouTubie.
Mhm.
Składali z tych, co są zestawy. O, muszę wam powiedzieć. Chyba że ktoś ma jakieś namiary na dobre, nie? Zestawy można kupić na 50 ton, koło 1000 zł, kosztuje pompa i siłownik z manometrem, nie? To robili swoją ramę, czy ona ile wytrzyma rama. To jest na YouTubie. Takie chłopaki młode. Młodsze ode mnie, no. Młode całkiem nie. I ile ona wytrzyma. I się <laughs> okazało, zrobili, no trochę przeholowali, wygięło górę, tam gdzie jest siłownik osadzony. Potem zrobili, to przegięło stół, to potem powzmacniali No i się okazało, że to wyciska zamiast 50, 35 ton. I koniec. Ale to była pneumatyczno-mechaniczna, on mówił, że mechaniczna, pneumatyczno-hydrauliczna, że pompował ten, nabijał olej pneumatycznie, nie? Już takie widziałem, ale to takie konkretne, nie? Profesjonalne. A to jest z tych, co gotowa kosztuje 3000 około, nie? Takie najtańsze są, od dwa ileś. Ale oni sprawdzali w ogóle ten mechanizm, ten siłownik i tą pompę. I teraz po pierwsze, bo jest, no jak ta decha tu, tak jest skonstruowany siłownik. Tu jest rura siłownika przyspawana do takiej grubej blachy, nie? I ona tak była. Musieli nadrabiać blachami, żeby ją prosto. Już krzywo, no na tokarni się obtoczy, położy i to musi prosto stać. A ktoś pewnie zaczął spawać, się podniosło, zamiast połapać sobie w czterech miejscach albo w kilku. No u tego producenta, nie wiadomo skąd to tam był, może z południa. I potem mierzyli, jak już uporali się z tą swoją ramą, potem mierzyli 35 ton ledwo, nie? Także ja potrzebuję prasę, nie wiem, czy sobie nie będę czasami sam robił, bo no odstraszyli mnie wczoraj, nie?
Mhm.
Ale jest ich dużo, jeszcze farba nie zeszła, już są do sprzedania. Coś to nie gra. Chyba że ktoś zna na miary, ale ja nie chcę dawać 10 tysięcy za taką samą wyglądającą. Bo są też po tyle, nie? Po 4, po 5. I jakbyście coś wiedzieli, albo ktoś by wiedział o jakiejś prasie w terenie hydraulicznej. Do 50 ton ja potrzebuję. Nie? Lepiej na wyrost, żeby było. No i to tyle z prasami.
Tak, teraz skręcisz, to się rozłączam.
To włączymy od nowa. O, teraz idę po łożysko. Tu już mamy dokręcone. Jak dokręcać, załapane były, no jak dokręcać, to chyba każdy wie, nie? Bo nie będziemy tutaj filmu przedłużać też.
Nie ma podkładki z jęzorem. Tu jednej nie było.
A tam w tych nowych częściach co żeś kupił?
Co Michał kupował? Ja zapomniałem o tym mu napisać, kurde.
Ale ty też żeś coś... Ty też coś kupowałeś, Bodzia, to nie pamiętasz teraz?
No nie.
Czy to ty kupowałeś?
No ja byłem jechany dzisiaj, ale... Śruby kupiłem i... A o podkładce zapomniałem. Chyba że mam jakąś inną.
No bo my szybko jechaliśmy wtedy, wiesz?
No.
I to... Ja na razie rozłączę.
No, teraz zakręcamy. Uszczelki jeszcze nie daję, bo będę zakładał, jak będzie zamontowane na osi zwolnica, nie? I wtedy będę dopiero regulował luz. Tu mam sfazowane i takich śrub używam. Bo w nowszych Ursusach były takie na imbus.
To jest na imbus czy na coś? Na imbus. Mhm.
W nowszych Ursusach były na śrubokręt, nie?
Mhm.
A w tamtej jest nowy dekel, bo tu w starych były normalne na 17 klucz. Ale po co ma to wystawać i są takie na imbus wkarowane i raz, że estetycznie wygląda, drugi raz na śrubokręt to się słabo dokręci, a tym to... Tu nie trzeba sił używać żadnych do dokręcania, ale no jest estetyka inna, o. Nie?
Zaraz jak przykręcisz, to ja sobie trochę...
Niż by łeb był sześciokątny albo na śrubokręt. Ja mam takie śrubokręty, co mogę kluczem dokręcać, ale to się też ten rów wyrobi pod śrubokręt. Tak lekko tylko dokręcę, bo to i tak będę odkręcał na ciągniku już, nie? Regulował luz. Dobra. Teraz tutaj to tu.
Co teraz tam smarujesz?
Korki będę wkładał. Tu jest jeden. Ktoś musiał kiedyś sknocić otwór, bo to są śruby, żeby zepchnąć, nie? To ściągać trzema.
Mhm.
A ja ściągam, ja mam taki ramię i ściągacz tam w środek, nie? Ale tu daję na silikon, żeby było pewne. Jeden był, a tu są oryginalnie takie. Żeby tego nie zapomnieć włożyć, bo tu będzie olej walił, nie?
No, no.
Tutaj daję tak lekko, nie? Bo tamten był stary, a te są dwa nowe, bo to było do obróbki pewnie zawiezione, już teraz nie wiem i
Powiedz, Bodzio, o tych korkach.
Także wiecie, ten jest stary, bo tu ktoś otwór przerypał, to jest długi kołek, nie? A tu są nowe, które w ogóle nie są według normy do tego traktoru zrobione. Średnica tu się na grzybie zgadza, a na tym czopku, na tym kruczcu, co ma tu wejść, jest o wiele za duże. Musiałem obszlifować na szlifierce, nie?
Mhm.
Teraz jeszcze dam tu dla pewności, bo
No tak, trochę silikonu tam
nie, to tam nie kosztuje, nie?
nie zawadzi.
Tu muszę dać też tamtego wkładu, bo ten jest krótszy, nie? Ktoś go tu po prostu sobie dociął.
Tam nie będzie nic ten silikon przeszkadzał, nie.
Gdzie tam, nie?
Bo wiesz, tam gdzie nie trzeba, no to nie ten, ale gdzie można, to można, nie?
No. O, teraz już tu muszę go sobie odłożyć, już mnie nie będzie potrzebny. O, Oliwia.
To już tą blaszkę chyba jakąś, tak?
Oliwia, nie, o, tu jeszcze sobie posmaruję.
Aha.
Zemeringi i tu leję, nie? I teraz blachy idą i śruby. Żebym nie przeoczył. To bym tam doszedł, ale jest lepsze dojście, nie? O. Teraz ten tu najwięcej przestaje, to zaczniemy odtąd blachy dawać. O.
Wtedy idzie, no to jest taka podwójna blaszka, tak? No, do jednego, do drugiego.
To jest do zabezpieczenia, nie?
Mhm. Razem się wtedy trzyma, nie?
O.
Blacha.
Blacha, tak. Blachara.
Co tam chciałeś uwidzieć?
Teraz chciałem uwidzieć. Tam muszę przesunąć tą podkładkę pod tym kołem. Pod tym kołem. Małym kołem zębatym, bo nie jest tutaj usadowiona. O. Dobra, gdzie mam klucz? Tu.
To Bodzio będzie przykręcał.
No.
Bodzio już będziesz miał złożone, nie?
A jeszcze.
Czy jeszcze coś chciałeś pokazać?
No to na razie wyłącz, jak tu dociągnę, to jeszcze zobaczymy, czy ten wał koła wejdzie.
Aha, bo ja już chciałam kończyć. Ale to jeszcze wam coś dogramy.
Szmata poszła, widzę.
Już koniec silikonowania, to poszła.
<laughs> Do śmietnika.
Teraz włożę tutaj sobie. O.
Co sobie? A, włożysz sobie.
No. Tak. Dlatego Mazury i Sroka jest głodny.
Tutaj daj.
To będę pokazywał, jak się wkłada. O.
Widzicie? Krzysiu i Lesiu, <laughs> jak się wkłada. <laughs> Bodzio was nauczy.
Bye bye, na razie.
To na razie, trzymajcie się do następnego vloga z Bodziem.
Cześć. Cześć, cześć.
No, to pa. Nara.
Cześć.
Cześć.